Witam serdecznie, typowy amator z tej strony. Dzisiaj taki mały mostek na małej rzeczce o fajnej nazwie Flinta. Może wyciągniemy jakąś flintę, rumcajsa, coś w tym stylu. Dzisiaj ze szwagrem Tomkiem. Do zobaczenia przy fantach. Chwila w wodzie. Pierwszy przyłap. Byłem na magnesie. Pierwszy wkręcik. Bazę robimy tam. Tomek chodzi tu. I pełno takiego chrustu. Czy szuwaksu, szwaksu, jak zwał, tak zwał. Drugi przyłap. Taka czekoladka. I oczywiście pełno towaru. Tomka zdobycz. Piękny gwóźdź kwadratowy, zabytkowy. Kolejne gadżety od Tomka. Wkręcik kolejowy, także też był na magnesie. Mamy jakiś przyłap. Czy coś idzie? Coś wyszło. Troszkę zarośnięte. Czy to stopka, czy jakiś inny odłamek. To się okaże. I jest przyłapanie. Nie wiem, jak to widać, ale może będzie. Powoli idzie. I coś się odkrywa. Kawałek kątownika. Doszliśmy do wniosku ze szwagrem, że to miejsce na pewno będzie trzeba odwiedzić wczesną wiosną, jak nie jeszcze zimą, styczeń, luty, jak zginie zielsko. Bo w tym rejonie to jest ciężko. Jakiś mały ciężar, kamień, podkładka i ja też mam swojego gwoździa. I jakiś taki chyba konkretniejszy przyłap. Troszkę go podpompuję. I co idzie?
Kompletna stopeczka. Troszkę zarośnięta, ale jest. A zaraz koło stopki ucięta śruba, nakrętka. I Tomek też tam coś ma.
Mini wkręt.
Mini wkręt. Chwila przerwy, czas na relaks, czas na kawę. Rzeka Flinta z góry prezentuje się tak. Zarośnięta. Także na pewno wrócimy tu na wiosnę. Jak już wspomniałem wcześniej, może styczką. Będzie na pewno wygodniej. Tymczasem idę jeszcze po kawce pogmerać. Po przerwie na kawie wpada podkładeczka. Pierwszy dzisiaj nit. Tak jak był sezon na nity, tak dzisiaj słabiutko. Pierwszy. I jak widać, stoję w takich hasztach, chaszczach. Niewiele miejsca. Kawałek zaszedłem i mamy jakiś mocniejszy przyłap i chyba coś większego. Przynajmniej coś cięższego. O! Jest konkretniejszy zawodnik dzisiaj. Kawałek łupki. Także nie tylko pod mostem. Kawałek dalej ułamana połowa jest. Także jak widać, jest potencjał. Dobra, muszę się rozłączyć, bo tak tego nie odczepię. Magtom kropka p l. Gmeram w dalszym ciągu. Jak widać, metalowy jeż, wkręcik kolejny do kolekcji. Mała kupeczka rośnie, a tu magnes cały w rdzy. I tak co jakiś czas, czego nie nagrywam. Kolejny przyłap. Trochę odgarnąłem te zielsko nogami i spod korzeni wychodzi stopka kolejowa. Także naprawdę jest potencjał, żeby tu wpaść, bo w tych korzeniach, w tych chaszczach jest jeszcze towaru do wyciągnięcia na pewno. I pełno szwaksu.
Miałem już kończyć, a tu jak zawsze na sam koniec jakieś fajne przyłapy. Coś tu ładnie siedzi, ale nie chce wyjść tak łatwo. Ładnie zassane. Szwagier mnie podpuszcza, żebym włożył rękę, ale
Nawet dwie.
nie jestem taki odważny. Poruszam na boki, pokopię nogą i zobaczymy, co to będzie. Idzie? Nie idzie. Kamień, dużo szuwaksu i już siedzi. A mogliśmy zabrać szpadel. Przyłap dobry, ale dobrze też siedzi.
To przyklejone od czoła? Czy bokiem?
A raz od czoła, raz od boku.
Tak, z ręki.
O, chyba nawet na tym stałem.
Zawzięta akcja. Będą mokre gacie. Ty dziękuję.
Nie mam w planach się kąpać. Dobra, rozłączam się. Włączymy się, jak będę podejmował. Długo mi nie minęło. Pokopałem nogą i idzie. O, Tomek będzie miał co nieść. Lubi te sprawy. Także wynagrodzę mu ten wypad do auta. A to z osiemset metrów pewnie będzie. A tyle razy tu przechodziłem. Naprawdę magnesy z Magtomu robią robotę, kopią jak trzeba.
No i podjarany tą płytką postanowiłem pogmerać jeszcze chwilę. Obok w miejscu. I wyciągam drugą. No to ja jestem zadowolony, szwagier tym bardziej. Popracuję nad mięśniami. Już szłem do brzegu. Szedłem, jak widać. Ciągłem magnes za sobą. Jeszcze wkręcik, gwoździk i kupa rdzy. Połowy na dzisiaj zakończone. Jak widać, całe wiaderko urobku. Jest co nieść. Kawałek niosłem, a się zmachałem. A my tu wrócimy. Jak tego zielska nie będzie. Do zobaczenia przy następnym filmie. Pozdrawiam.